Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Już wakacyjnie, miesiąc lipiec mamy rozpoczęty. Szanowni Państwo, spotykamy się tutaj na nadzwyczajnej sesji. Otwieram sesję. Witam serdecznie zastępcę burmistrza pana Romana Siemińskiego, panią sekretarz Anię Mikołajczyk, panią skarbnik Ilonę Ogibę. Witam serdecznie panią sołtys, panie naczelnik. Witam również państwa radnych. Szanowni Państwo, przejdziemy do stwierdzenia kworum. Bardzo proszę o stwierdzenie kworum, tak abyśmy mogli...
Ja nie jestem w stanie stwierdzić kworum jeszcze.
Ach, mamy... Dobrze, to chwileczkę, jeszcze momencik, zaraz pan radny się zaloguje.
Zamknij to.
Pan radny Fijałkowski jeszcze widzę, jest, mamy ok. Szanowni Państwo, na 15 radnych, 14 radnych jest obecnych. Stwierdzam nieobecność pani radnej Doroty Kwapisiewicz. Zatem mamy kworum, możemy podejmować prawomocne uchwały. Drodzy Państwo, spotkaliśmy się tutaj ze względu na jeden projekt uchwały, który otrzymaliście Państwo w dniu wczorajszym poprzez program Sesja. Mieliśmy okazję się zapoznać. Witam serdecznie panią radną powiatową Anię Januszkiewicz. Dzień dobry. I cóż, rozpoczynam dyskusję w takim układzie nad tym punktem, punktem drugim. Czy ktoś z Państwa chciałby tutaj, pan burmistrz, rozumiem. Bardzo proszę, oddaję głos.
Panie Przewodniczący, Panie, Panowie Radni, zaproszeni goście. Otóż projekt uchwały, którą Państwu przedstawiamy w sprawie wyrażenia zgody na rozwiązanie Krośnieńskiej Spółdzielni Socjalnej Rzeka jest spowodowany sytuacją, że program funkcjonalno-użytkowy tej spółdzielni został w zakresie ich celów na początku ustanowionych zrealizowany, jeżeli chodzi o zabezpieczenie tych osób niepełnosprawnych, które zostały tam zatrudnione. Natomiast z punktu widzenia ekonomicznego i sytuacji, które miały istotny wpływ na funkcjonowanie tej spółdzielni, dzisiaj możemy stwierdzić, że ta spółdzielnia nie jest w stanie się samodzielnie utrzymać. Efektem tych wszystkich działań jeszcze jest ostatnie posiedzenie walnego zgromadzenia naszej spółdzielni, gdzie była sytuacja taka, że Ustępujący, a w zasadzie już nieistniejący częściowo zarząd nie uzyskał absolutorium, bo przypomnę tylko, że wcześniej tam menadżerem naszym i panią prezes była pani Żejmo, która z wielu różnych powodów osobistych i zawodowych zrezygnowała z funkcjonowania tej placówki. Potem została ona, ta spółdzielnia, przejęta przez panią Ewę Nowicką i też ta umowa dobiegła końca z dniem 30 czerwca i tak na dobrą sprawę jesteśmy w sytuacji takiej, że nie jesteśmy w stanie poprowadzić dalej tej spółdzielni, żeby mogła realizować wcześniej założone cele. Mówiłem już wcześniej również o sytuacji takiej, że niekorzystny zbieg okoliczności dotyczący chociażby nieoddania do użytku naszej rybosfery, a przypomnę, że jednym z argumentów, który w chwili obecnej rozwiewa nasze jakiekolwiek wątpliwości, że w tej lokalizacji ten obiekt nie będzie mógł funkcjonować, to jest budowa mostu zastępczego pod potrzeby remontu naszego jedynego mostu w Krośnie Odrzańskim na dzień dzisiejszy, będzie powodowała, że znowu ta spółdzielnia nie będzie mogła wypracować określonych przychodów, żeby mogła dalej w tym zakresie funkcjonować. Została powołana do realizacji przede wszystkim zadań w obszarze gastronomicznym. Też okazuje się, że rynek w międzyczasie został zweryfikowany i rzeczywiście ten obszar jest dość wymagający. Jest tutaj jeszcze jedna istotna rzecz, o której ja wcześniej próbowałem mówić na komisjach. Próbowaliśmy znaleźć partnera, żeby połączyć się z inną spółdzielnią. Niestety okazało się, że nasze poszukiwania nie zakończyły się sukcesem, co powoduje, że dzisiaj chciałbym Państwu rekomendować projekt uchwały, który by upoważniał burmistrza do rozpoczęcia procesu rozwiązania Krośnieńskiej Spółdzielni, tak jak jest w paragrafie pierwszym socjalnej Rzeka z siedzibą w Krośnie Odrzańskim. Jeżeli uzyskamy tutaj dzisiaj taką Państwa zgodę, żeby burmistrz dostał takie upoważnienie, to w najbliższych dniach będzie musiało się odbyć kolejne walne zgromadzenie, na którym zostaną podjęte uchwały dotyczące tego procesu. Jeżeli są jakieś pytania, to bardzo proszę.
Dziękuję bardzo, panie burmistrzu. Widzę tutaj zgłoszenia państwa radnych. Bardzo proszę, pan Bartosz Zaborowicz.
Dziękuję, panie przewodniczący, panie burmistrzu, Wysoka Rado, szanowni goście. Chciałem się zapytać, bo rozumiem, że rybosfera sama w sobie teraz nie może funkcjonować. Jest temat bardzo zawiły i utrudniony, natomiast wiem, że była działalność podjęta w tym lokalu przy stadionie, czyli atmosfera. I teraz pytanie takie, bo rekomendacje widzę, wiem, że jest wola do tego, żeby zamknąć spółdzielnię, natomiast czy rozwiązać. Natomiast pytanie, czy to jest kwestia stricte ekonomiczna, czy to jest kwestia związana bardziej z personalnym doborem osób zarządzających, no bo Firmy różnego rodzaju na tym obiekcie, przy stadionie się znajdowały wcześniej i jakoś dawały sobie radę. Dlatego też trochę się zastanawiam, czy to jest kwestia właśnie doboru odpowiednich osób albo braku takich osób, czy po prostu sama kwestia ekonomiczna już zadecydowała o chęci rozwiązania. Dziękuję.
Dziękuję bardzo panu radnemu. Witam serdecznie pana burmistrza, który dotarł do nas. Panie burmistrzu, oddaję głos.
Panie Przewodniczący, Panie i Panowie Radni, zaproszeni goście. Ja powiem tak, to jest sytuacja tutaj, żeby nie szukać teraz kozła ofiarnego, użyję takiego określenia, bo to jest, w żaden sposób nie pomoże nam w rozwiązaniu tej sytuacji. To tutaj nakładają się dwa elementy, tak? Zarówno ten ekonomiczny, który wskazywał, że na tym konkretnym rynku usług gastronomicznych ta propozycja produktów i usług, które zostały zaproponowane, nie była wystarczająco dobrej jakości. To jest moja ocena oczywiście. Nie obiektywna, tylko subiektywna. Na to proszę zwrócić uwagę, bo tutaj przypadł mi w udziale rodzaj takiego audytu nad tą spółdzielnią i to dane, jak Państwo widzicie, ważę słowa, żeby kogoś tutaj nie obrazić, wskazują na to, że rzeczywiście jest sytuacja bardzo trudna. Ale równie bardzo ważnym elementem tej całej układanki są osoby i ludzie, którzy zostali dobrani, ponieważ rzeczywiście utrata jednego menadżera na początku, który rzeczywiście miał pomysł, miał wizję z dokumentów, które przejrzałem i to się zaczynało tam bardzo fajnie nakręcać i potem jego zmiana powodowało, że gdzieś nam te elementy całej układanki się zaczęły, mówiąc krótko, rozjeżdżać. Tak trochę wymijająco, ale po prostu nie wskazuję konkretnych cyfr i liczb, bo one po prostu nie pomogą w rozwiązaniu problemu.
Dziękuję bardzo. Ad vocem pan radny, bardzo proszę.
Znaczy, panie burmistrzu, ja broń Boże nie szukam kozła ofiarnego. Po prostu chciałem się zapytać, bo wiem, jaka jest sytuacja na rynku pracy. Wiem, że oferty w sektorach prywatnych są chyba bardziej atrakcyjne i wiem, że ciężko znaleźć taką osobę, dlatego to pytanie, czy to też jest związane właśnie stricte z jakby zarządzaniem, czy brakiem osób, które mogłyby podołać temu zadaniu. No, rozumiem, że w dużej mierze też. No mówię, miejsce jest takie, gdzie kiedyś sobie dawało radę, mimo nawet tego, że ten kontener nie ruszył, ta rybosfera nie ruszyła, to ta atmosfera mogłaby udźwignąć temat, tylko właśnie potrzebna tam jest jednostka, która będzie w stanie zarządzać, ale jeżeli nie ma, no to sprawa jest oczywista chyba. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę pani radna Potocka.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący, szanowni państwo, panowie burmistrzowie. Rozumiem, że poza szefostwem w tej rybosferze zatrudnione były osoby niepełnosprawne, których niepełnosprawność powstała przed 16 rokiem życia, więc są uprawnione do pewnych świadczeń rentowych. Czy jednocześnie będąc zatrudnione w tej atmosferze dostawały jakieś środki finansowe, czy było to w ramach tylko tych świadczeń rentowych, które się im z racji inwalidztwa, że tak powiem, należały? Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Panie Przewodniczący.
Czy pan burmistrz? Bardzo proszę.
Znaczy tam oczywiście były świadczenia, tak? Była też refundacja z PFRON-u określonej części wynagrodzeń, bo to działało w ramach prawa spółdzielczego. Natomiast grupy dyspenseryjne, które zostały tam tak jakby zdiagnozowane, tak, w ramach tych powiedzmy sobie osób, które zostały tam zatrudnione, nie zawsze pozwalały na uzyskanie określonego poziomu umiejętności. To znowu bardzo taka pobieżna, ogólna ocena sytuacji, bo rozmawialiśmy ze spółdzielnią inną na terenie Krosna Odrzańskiego, gdzie osoby zostały troszeczkę według być może innego klucza dobrane do określonego profilu działalności i sobie doskonale radzą, tak? Tutaj współpraca na pewno nasza, nie współpraca, może nie tak. Tutaj na pewno nasz patronat nad tymi ludźmi dalej pozostanie, tak? Bo nie chcemy ich zostawić samych, tak? Więc na pewno będziemy robili starania, żeby te osoby, które nie załapią się na dodatkowe świadczenia, które za chwileczkę mają się pojawić, bo już rząd zapowiadał i mogą nam wypaść z powodu przekroczenia średniej, żeby mogły gdzieś sobie dorabiać, no to te osoby będziemy starali się zagospodarować poprzez nawiązanie współpracy ze spółdzielnią lub też być może powrotu do WTZ-ów. No zobaczymy, jaka będzie sytuacja tutaj, tak?
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę pan radny Grycan.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, jedno pytanie i jedna prośba. Pytanie jest takie, co dalej z tym jakby lokalem po Osirze, gdzie teraz jest ta atmosfera. Czy po prostu to będzie funkcjonowało? Ja myślę, że no, w rzeczywistości to tak naprawdę to rynek decyduje. Powinno po prostu, nie wiem, bo to podlega pod Ośrodek Sportu i Rekreacji, ogłosić przetarg na wynajęcie, jeżeli tam dalej to nie będzie funkcjonowało i no, zaproponować takie stawki, żeby po prostu ktoś to wynajął, a zarazem, żeby po prostu OSiR miał z tego dochody. To jest jedna rzecz. I druga, to co już pani radna Danuta Cierpisz prosiła na komisji, to ja też bym prosił o całościowe zestawienie kosztów, jakie my jako gmina ponieśliśmy od momentu, kiedy no, padł ten pomysł, była ten pierwszy etap jakby budowy tej rybosfery, później było jej rozbieranie, później znowuż powstawanie, całościowe koszty. Pan burmistrz, pamiętam, powiedział, że to trochę potrwa, więc no ja zaczekam, ale też bym prosił o taką informację.
Dziękuję bardzo. Udzielam głosu panie burmistrzu, bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Panie Radny, jest sytuacja tego typu, że my to zestawienie kompletujemy, jesteśmy na jego finiszu. Dzisiaj nie mówię jeszcze o twardych cyfrach, bo proszę zwrócić uwagę, że jeżeli wspomniałem dzisiaj o tym, że mieliśmy w miniony piątek walne zgromadzenie Spółdzielni Rzeka, to burmistrz jako współwłaściciel zobowiązał, powiedzmy sobie, ustępujący zarząd, który nie utrzymał absolutorium, do tego, żeby zrobić spis z natury i ma być całe sprawozdanie finansowe. Natomiast powołaliśmy, to znaczy powołamy za chwileczkę pewnie osobę, która będzie takim quasi-prezesem likwidatorem, który będzie miał za zadanie przeprowadzenie całego procesu rozwiązania tej spółdzielni i wtedy Państwo dostaniecie od nas pełny raport dotyczący całej sytuacji i zdarzenia, wszystkich zdarzeń kolejnych, które miały wpływ na taki finał tego przedsięwzięcia.
Dziękuję bardzo. I w kolejności widzę panią Danutę Cierpisz. Bardzo proszę, udzielam głosu.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, no nie umawiałam się z panem radnym Grycanem odnośnie wypowiedzi, ale właśnie 13 maja, jak mieliśmy wspólne posiedzenie komisji, dyskusję wywołała uchwała, w której żeśmy przekazywali następną transzę dla spięcia całego finansów rybosfery. I właśnie wtedy też zadałam to pytanie z prośbą o przedstawienie tych wydatków, które były poniesione od początku powstania tej spółdzielni socjalnej Rzeka. No i tu już pan burmistrz odpowiedział, że taki raport, sprawozdanie finansowe otrzymamy, więc będziemy cierpliwie czekali, żebyśmy z tym zostali zapoznani. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pan radny Górski, bardzo proszę.
Dziękuję, panie przewodniczący, szanowna Rado, panowie burmistrzowie. Na pewno nie jest to miłe głosowanie za likwidacją stanowiska pracy czy stanowisk pracy, tym bardziej, że to są osoby z niepełnosprawnościami. Natomiast rozumiem sytuację ekonomiczną, na pewno będę głosował za przyjęciem tej uchwały, ale mam prośbę do pana zastępcy, ponieważ to, co wydarzy się, czy jakby utrata, te osoby będą traktowały to jako utratę stanowiska pracy, jako utratę pracy. Dla nich na pewno będzie to przeżycie traumatyczne. To są osoby z niepełnosprawnościami, chciały się wykazać, nie wyszło. I tutaj mam prośbę do pana zastępcy, żeby spilotować. Tu już słyszałem tą odpowiedź u pana odnośnie, że będzie możliwość zagospodarowania, tak to nazwijmy. Natomiast czy rozmowy z psychologiem, na pewno są tam fachowcy, którzy się tym zajmą, ale proszę tak samo o pilotowanie tej sprawy w ten sposób. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z państwa chciałby zabrać jeszcze głos?
Nie widzę. Zatem, drodzy Państwo, zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania nad projektem uchwały. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały, o której mowa? Proszę o podniesienie ręki i przyciśnięcie przycisku. Pani Kazimiero. Dziękuję uprzejmie, Szanowni Państwo. Jednogłośnie uchwała została przyjęta. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do kolejnego punktu. Zamykam obecną sesję. Dziękuję za przybycie. Krótko, zwięźle i na temat. Życzę miłego dnia. Dziękuję. Do widzenia.